Witam wszystkich i zapraszam na kolejne mecze z Ligi Polskiej Rome 2 Total War. No i dzisiaj mecz z pierwszej ligi między bitwy pomiędzy Arroyo i Nieznajomym. Trochę jestem zaskoczony, że Nieznajomy jest w pierwszej lidze, a nie w superlidze. No bo to stary wyjadacz, zresztą Arroyo też. No ale może jakiś spadek formy, zobaczymy. No i dobrze, mamy tu Arroyo walczącego Egiptem i Nieznajomego, który wybrał Syrakuzy. Zobaczmy pierwszą bitwę. Arroyo 4 od 5 oddziałów jazdy, generał, dwie lekkie jazdy egipskie i dwie oddziały tereńskiej jazdy, trzy oddziały procarzy, trzy oddziały galackich mieczy. Tu jest chyba ciężka piechota egipska, galackie miecze, czy jakoś tak? Nie, nie, to są galackie miecze, a to nie pamiętam, jak się nazywają, zaraz sobie sprawdzimy. Trzy oddziały włóczników z Toreos i nubijskie włóczniczki. U Nieznajomego trzy oddziały hoplitów z Tureos chyba, dwa oddziały najemnych hoplitów, trzy oddziały samnickich wojowników, trzy oddziały milicji, dwa oddziały tereńskiej jazdy, jazda italska chyba to jest i trzy oddziały procarzy. No ciekawe armie. Wydawałoby się, że armia Nieznajomego lepiej przystosowana będzie do takiej bitwy, ale te oddziały Królewskiej Straży egipskiej mogą tutaj zrobić różnicę, jeśli chodzi o piechotę. Troszeczkę przewagę ma też w jeździe Nieznajomy, bo ta jazda italska jest trochę lepsza niż jazda egipska, ale jazda egipska też potrafi namieszać. No i procarze Nieznajomego również dużo silniejszy balearscy procarze niż egipscy procarze, no tak, bardzo słabiutkie jednostki. No Arroyo ma też tutaj ptolemejską kawalerię, która też może tutaj pod koniec bitwy mu zrobić robotę, no ale zobaczymy, jak to się wszystko rozegra. Oczywiście w pierwszej linii są włócznie, na flankach u Nieznajomego mamy samnickich wojowników i z tej strony też. A u Arroya, no właśnie, galackie miecze i straż są rozciągnięci na całej linii, a z przodu stoją Tureosi. No i dobra, zobaczymy. Tutaj na flance widzę, że będziemy mieli starcie lekkiej kawalerii harcowników. Terencka na terencką. Dwa oddziały. Na dwa oddziały. No i zobaczymy, jak tu chłopaki pograją. Arroyo atakuje.
I tak, lepiej jest uciekać jazdą harcowników, bo wtedy, no właśnie, widzicie, oszczepy rzucane do tyłu, w jazdę jadącą do przodu, no raczej trafiają celu, a kiedy się ucieka, no to te oszczepy nie dolatują często, także lepiej jest uciekać i prowadzić ostrzał. No tutaj taka równomierna wymiana widzę. No ale Arroyo tutaj sprytnie, widzicie, sporo tych oszczepów nie doszło celu. No i całkiem, całkiem ładnie sobie tutaj Arroyo radzi. Trzech już tutaj ubitych w oddziałach jazdy nieznajomego. Ale na razie spokojnie. No i teraz tutaj ładnie nieznajomemu wyszło, no trochę zebrał tych oszczepów. No i zaraz tutaj nieznajomy podciąga sobie troszeczkę procarzy. Arroyo osłania swoich procarzy. Troszeczkę tutaj niepotrzebni ci galackie miecze tak blisko stoją. Włócznicy spoko, mogą zbierać na Tureos te proce, ale tak tutaj ostrzał jest prowadzony i też te oddziały obrywają. No tu zapędza się nieznajomy mocno na prawej flance z tą swoją jazdą terencką. No i dobra, już jesteśmy bardzo blisko. Tu widzicie, że ci egipscy procarze mocno w tyłek dostają i praktycznie nie robią żadnych obrażeń przeciwnikowi. Także to jest na koniec te jednostki mogą coś robić, jak jest jeszcze dużo ich zostanie, oddziały przeciwnika są mocno zmęczone. No to pięciu na razie zabili, tutaj jednego, tutaj nic. No a tu, no okej, dobra, to jakiś strat dużych Arroyo nie poniósł. No i dobra, mamy tutaj starcie się rozpoczęło na prawej flance. Mocno rozciągnięte linie walczących. No i tu ładnie Galacka Straż tutaj zmasakruje tych hoplitów, ale dojdą samniccy do walki i kurczę, nie wiem jak tu sobie poradzą, ale Galacka Straż bardzo duży atak w zwarciu, także może mogą tu namieszać. No i tak naprawdę walczą już teraz cała linia, nieznajomy rzuca swoją piechotę do walki w zwarciu. Mięsor macie w postaci milicji hoplickiej już ucieka. Tutaj generał wspiera walkę na lewej flance. No i zobaczymy, te galackie miecze nie są za mocne, ale zobaczcie jak tutaj ci samnicy dostają po dupie od Galackiej Straży Królewskiej, która już wycięła tutaj milicję.
Łamie się tuż tutaj weterani hoplici. Strasznie szybko tu dostali w tyłek od też galackiej straży. Praktycznie nie zadając zbyt dużych obrażeń. Wspiera się na flance też Arroyo. Bardzo ładny atak. Co prawda przez swoją linię, ale te galackie miecze z samnickimi nie mają za bardzo szans znowu. No i tutaj wspiera właśnie tymi nubijskimi włóczniczkami. No, wygląda na to, że no nie wiem, szczerze powiem, na co wygląda. Wydaje mi się, że Arroyo wygrywa, jeśli chodzi o walkę piechoty. Przedarł się też tutaj swoimi terenskimi jazdą na prawej flance. Stoi mu tu z tyłu jeden oddział, ale ten oddział raczej nie będzie tu nic dużo robił. Tutaj generałem wspiera druga szarża i wygra tu na flance. Tam walka, dwa oddziały terenckie niszczą terencką Arroya. A Arroyo jeden oddział oddelegował, żeby atakować procarzy, bo to będzie duży problem dla Arroya pod koniec bitwy. Ale zwróćcie uwagę, jak tutaj ta galacka straż królewska przetrzebiła szeregi nieznajomego. No i teraz nieznajomy w opałach. Tutaj jeszcze się utrzymuje w środku, ale jak ten oddział ruszy do środka, no chyba że zostanie wystrzelany, to już jeszcze ponad prawie połowa oddziału. Egipska kawaleria. Tu piękny ruch Arroya, żeby wyczyścić tą włoską kawalerię najemną. No i tutaj utrata generała podejrzewam, że nastąpi. Myślę, że Arroyo mógłby tu się pokusić o wycofanie tej galackiej Straży Królewskiej i zaatakowanie jeszcze raz generała, szybciej by go ubił. Tutaj wyrównana walka. Lewi ci Tureos Spear całkiem nieźle się trzymają z tymi weteranami. No i tutaj drugi oddział, a to byli hoplici w kolczugach. Też całkiem nieźle. No i tu pomaga drugim oddziałem terenckiej i tam wykosi nieznajomemu oddziały. Tutaj atak jazdy ptolemejskiej na tyły samnickich wojowników spowodował, że ten oddział już się złamał. No i tak naprawdę zostaje Arroyowi do wykoszenia procarzy i będzie spoko w domu załatwiony. No tu Galacka Straż Królewska. Piękne ataki Arroyo przeprowadził tymi oddziałami. Strasznie szybko się ta milicja złamała i dlatego pewnie nieznajomy tutaj ma teraz taki duży problem. Może nie spodziewał się Arroyo aż trzech oddziałów Galackiej Straży. No i teraz tak, tu jeszcze są dwa oddziały hoplitów, ale oni moim zdaniem sobie nie poradzą Z taką tutaj ilością jeszcze oddziałów Arroya. No ten generał też długo się trzyma, tu hoplici w kolczugach. Tu jest 74 ludzi galackiej straży. No i proszę, dwa oddziały już zostały wycięte w sumie. No i teraz tym generałem, jak Arroyo dobrze pojeździ, ci się musieli wrócić, samniccy. No i tutaj lepszy atak byłby od tyłu i na nich. No i uratował tutaj troszeczkę tych procarzy nieznajomy. No i tu, ale może stracić generała i to może go kosztować bitwę. No kurczę, jeszcze jeden atak gdyby tu był tymi galackimi, ale to jeszcze 70 ludzi, a ci galaccy myślę, że mogą być w stanie jeszcze tą piechotę, kurczę, przy pomocy jazdy ptolemejskiej Arroyowi wygrać bitwę, tylko musi wyciąć tych procarzy. No ale tutaj zostaną mu jeszcze dwa oddziały jazdy, 35 ludzi, 307, ale strasznie długo się trzyma ten jeden oddział jazdy terenckiej. Generał tu już 34 ludzi tylko zostało. No zobaczymy, co z tego będzie. Został tak naprawdę Arroyowi, no sporo niby hoplitów ma nieznajomy, ale wydaje mi się, że będzie ciężko. No tak, tymi procarzami może jeszcze nakosić, pewnie mają jeszcze trochę amunicji, ale musi bardzo uważać, bo dwie salwy tych procarzy załatwią Arroyowi generała. Dobra, zaraz ściągnie tutaj jazdę terencką. Generał jeszcze się trzyma, skubaniec. No proszę. W połowie bitwy myślałem, że oj, teraz się dał złapać. No właśnie, widzicie, to jest bardzo niebezpieczne. Tu tak bliskie jeżdżenie koło tych procarzy balearskich. No i ma czym ich bronić. Nieznajomy. Naraz straci generała. I na tyle szybko to nastąpi, że podejrzewam, że nie zdąży ostrzelać tej galackiej straży. Ale tu 46 ludzi tylko. On powinien, Arroyo powinien obstawać tutaj, tak żeby nie dać nieznajomym zbliżyć się do tych oddziałów. Bo to jest nadzieja Arroya w tym momencie. Ten oddział myślę, że może ładnie tutaj jeszcze powalczyć z tym, ale tu jeszcze 99 jest tych hoplitów w kolczugach. No i tak, tu zgarnia ostrzał, spoko. Myślę, że teraz Arroyowi będzie ciężko w tym momencie tą bitwę wyciągnąć. Nie wiem, czy Balearsy mają jeszcze amunicję. Mają. 42 ludzi. Nadciąga Galacka Straż Królewska.
No i szarże tutaj w hoplitów w kolczugach.
As quickly now!
43 ludzi. Tu 241. Pięknie narąbał.
Make them bleed!
No i koszą, koszą tych hoplitów strasznie. Ale niestety straty też mają, są już zmęczeni. No właśnie, mocno wyczerpani. Hoplici tylko mocno zmęczeni. Ci lekko zwichrzeni, że tak powiem. No, bardziej wypoczęte są jednostki nieznajomego. No i skutecznie się broni tymi hoplitami. Tutaj udało mu się zatrzymać atak tych Tureos, ale chyba dopadną tych procarzy. No i Galacka Straż Królewska, no niestety mocno zmęczony oddział. I to jest duży problem. 62 ludzi. Dopadł tych balearskich. Tu jeden oddział wykosił. Bardzo ładnie. No i generałem też całkiem spoko sobie radzi. I ten oddział złamany. No ale ostrzał teraz w tyły tutaj Galackiej Straży. No i obawiam się, że tu jeszcze 60 ludzi zostało. No Arroyo już tego jednak nie wyciągnie. 27 ludzi tylko w oddziale wodza. Tutaj co prawda ładna szarża. Mógłby teraz przeciągnąć atak dalej, żeby przyjechali po tych balearskich, bo ten oddział był rozproszony. Myślę, że spokojnie mógł to zrobić. No i sam generał został na polu bitwy. Bardzo fajna bitwa. Wyrównany poziom, wydaje mi się. Ciekawy układ armii. No i hoplici tutaj widać, że zrobili robotę nieznajomemu. Ale było blisko, muszę powiedzieć. Było blisko. Zobaczmy sobie. No widzicie, prawie tyle samo zabitych. 43, 40 ludzi różnicy w ilościach killi. No i Straż Galacka Arroya pięknie, 180, 187 i prawie 300 narąbał tym oddziałem. A u nieznajomego tylko jeden oddział samnickich tu się sprawił. Skosił tutaj Arroyo te oddziały piechoty do walki w zwarciu nieznajomego, ale hoplici w kolczugach tutaj powalczyli całkiem ładnie. No i narąbali balearscy. Też całkiem ładnie pojeździł swoją jazdą terencką Arroyo. No dobra, zobaczmy drugą bitwę. Tym razem mamy starcie Armenii i Epiru. Ale to już zapraszam do drugiego filmiku.